Now I feel I'm losing time, and yesterday slipped away, but you didn't know. Time and time again, you wanted more than I had to give to leave me with nothing. I'm waiting.
Witajcie bardzo serdecznie w grze, w cyklu, którym dawno nie było, czyli Battlefield trzy. Jestem krzysiex zero jeden, a dzisiaj rajd pancerny, czyli World of Tanks, można by było inaczej. Ktoś rozumie, o jaką grę mi chodzi?
Kiedy to się stało?
Dziesięć godzin temu. Osiemdziesiąt tysięcy zabitych.
No, oczywiście przerywnik jakiś filmowy, to już było prawdopodobnie.
Epicentrum znajdowało się w budynku giełdy.
Nie wiem, co było, to było. Wiem, że się zaczęło chyba jak jechaliśmy, ale to będzie dłuższy materiał tylko.
Bardziej popierdoleni niż myślałem. Próbuję nie dopuścić, żeby to samo stało się w Nowym Jorku.
Kto to zrobił, sierżancie?
Twoja stara.
P R i Salomon.
Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby walizkowej. Dokładnie w tym samym czasie w Paryżu był Dima. Wiesz, co to oznacza?
Dima próbował zapobiec.
Że jest kupa.
Paryska bomba to pewnie jedna z tych zaginionych.
Bzdura! Tak czy siak, pozwoliłeś, żeby to się stało.
Sierżancie, cofnijmy się w czasie. Do banku. Mówisz, że paryska bomba jest z tym wydarzeniem jakoś powiązana.
To nie mógł być Dima. Nie mógł.
Słucham dalej.
No to se słuchaj.
Wezwaliśmy pomoc Kowadło trzy. Część kompanii Charlie, pierwszej pancernej. Przyjechali po nas. Miller przyjechał.
Miller. Leszek? Lechu? I teraz pytanie, jak zareagują F P S na nagrywanie? Znaczy jest czarny ekran i niebieski kwadracik pimpający. Pyk, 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 pyk. O! Jurassic Park. Ej, ja, ja lubię się dinozaurami bawić. Primal Carnage. Nie mam, ale zarąbista gierka. Zdążę, zdążę, zawsze zdążę. Dajcie mi strzelać. Ja chcę strzelać. A Jonathan, nie Leszek. Wolę Lecha. Mogę się rozglądać, to jest chociaż to. O, zniknął. Mo- czy mogę strzelać? Chciałem postrzelać.
Ruskie. Ruskie. Ruskie są spoko. Pomidory. Pomidory ruskie i wszystko jasne. Mam nadzieję, że to jest krótka misja. I nie wiem, ile zostało do końca. Jak ktoś może, to niech powie. Trzeba się chyba skupię na Battlefieldzie. Z multika powrzucam może więcej, jeśli będzie wolna chwila. Jest taka niespodziewajka, bo w piątek. O. Super przejście. Mogę sterować. Zoom. O, fajnie. A ja bym wolał z tego, z minigana. Dobra, chociaż możemy przełączać. O, przybliżenie. Dobra, jedziemy. Palę się, mam to w dupie. A ja łamę. Chodźcie do daty. Jak mogłem nie trafić? <laughs> Uwielbiam skrypty. Wybuch. Tada. No trafienie, zabiłem wszystko. Gdzie mam jechać? Jak jest kamera termowizyjna? C. I boom. I C. To jest ten. Była taka misja. Kontynuujcie, zezwalam. To wyścigi, panowie. Fajne takie. Takie od tego strzelania, tego wszystkiego, biegania na piechotę, takie. Coś nowe. Coś mi ktoś napisał, albo jakiś raport, albo nie wiem co. I zaraz krew zaleje. No i ja mam to w dupie.
Dlaczego nie mogę jechać? Ja chcę jechać. Pik, pik. To jest ten, wzrok Predatora. U A V, Boże, U V. Dobra, co mam zrobić teraz?
Kowadło trzy jeden. Waszym głównym celem jest ta bateria rakiet. Wsparcie lotnicze w gotowości.
No, fajnie, ja też. Ul. Trafili? Chyba trafili.
Przyjąłem trzy jeden. Przekażemy informację Ultra trzy cztery. Trzeba znaleźć kogoś do ponowienia ataku. Yy, dowództwo będzie musiało przejąć zadanie i zaatakować pozycję B D M. Bez odbioru.
Bez odbioru, ja. Kumulacyjne, dobra. Kurde, ja nie widziałem Abramsa prawdziwego, a tu. Proszę bardzo, już. Dobra, jedziemy. Deszcze niespokojne. Coś trafiłem, coś wygrałem. Dobra. Żajcie się. Zabić. Ale miło. Teraz przeładowujesz? Ja ci dam przeładowywać. Mogę tam wjechać. Ja tu zrobię porządek. Zachciało się strzelać. Wyparował. Wjeżdżają inni we mnie, Boże, jak na polskich drogach. Częstochowskie polskie drogi. Boom. Fajna ta kamerka. Cyk, cyk. Oj, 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 co się stało? Fajne takie coś. To jest mój, to jest mój.
Dzień dobry. Dobra, jeden, wszystko. Wystarczył jeden pocisk. No co ty? Yy, to nie kobieta. No to jakaś tam. No kobiety się powinno ładnie mówić. Dobra, jedziemy dalej. Włączamy Nitro z Crysisa. Nano czołg. Zatrzymujecie mi kroku. Nie, zaraz mnie coś trafi. Mam nadzieję, że się nie skopało. Z W. Dobra, wracam. Mam nadzieję, że się nie skopało, tak to będę wnerwiony. Kończymy. Uwaga, czołg. Ścigać ich, dobra. Ścigam ich, generale. Spoko. Gdzie macie zasadzkę? <laughs> Spoko. Żeby tak było w World of Tanks, to bym dalej grał. A tam to wszyscy się kampią i w ogóle. Nie strzelać we mnie, ja tu sprzątam. <laughs> Jep. Już, wszystko. Gdzie? Nigdzie nie patrzę. Zniszcz kolumnę ciężarówek. Dobra. Kurde, samo naprowadzające. Już strzelam. Zastrzeliłem. Wow, wow, wow. No nie tak szybko, rumaku.
Headshot. Tam coś jeszcze jest. Spoko, ale lepiej się strzela z tej zwykłej. Gdzie? Nie stresuj się, ziomek. Między cenzarówkami. Ja ci dam te cenzarówki. To jeszcze mam zniszczyć. Tyle zniszczone. Nie, ja jeszcze tu wykoszę paru. I mogę przerwać. Dobra, jedziemy. Jeszcze spróbuję to dociągnąć do końca tą misję. Mam nadzieję, że się uda. Nie, dociągnę do końca. Jedziemy. Pewnie tego w pizdu dużo, więc... Jezu Chryste! Jezus! No nie, nie będę wyglądał poglądów religijnych po tym, co się ostatnio dzieje. No jestem. Tylko wolno jedziecie. Szybciej! W- będę strzelał. Sam się ewakuuj. To oni będą się ewakuować. Ach, uwielbiam miejskie drogi. Szybciej, dajesz. Czemu nie mogę strzelać? I, y, tam jest dym. Pewnie ruski. Oczywiście, że ja mam podjechać. A kto by inny? I co, już skończyłem? Czemu ja wysiadłem z czołgu? Ja chcę do czołgu z powrotem.
No, co? Co chcesz? No, jestem. Jestem. Halo. O.
Jebani pielerowcy nas zaskoczyli. I wystrzelali jak kaczki, zanim odpaliliśmy ładunek.
Oj, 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 smuteczek.
Potrzebuję kogoś, kto dostanie się do saperów i go zdetonuje.
A gdzie to jest? Bo ja to będę pewien. Ten ktoś, no.
Ktoś musi tam pójść, ale to nie będę ja.
No, ja będę idioto. Gdzie to jest?
Od osłony do osłony!
Można... No, jestem. Wracam. Fajna misja. Mam tu jakieś inne bronie. Wycofajcie się lepiej, przyjaciele.
No już, pociągnij za spust.
E. Pff. Opóźniony dźwięk. Kocham to w grach. Gdzie jest mój czołg? Tu jest mój czołg. Jestem. Dawaj mi. O, nareszcie. Zgadnijcie, kto wrócił, dzieci. Y, możemy jechać, generale. Zapisywanie. Dobra, jedziemy. Zdążę tą całą misję dać. Pięć minut, zdążymy. Kto kieruje tym czołgiem? Dajcie mi kierować. Jakbym ja kierował, to dajcie spokój. Myśmy byli tam. Zatrzymałem. Czy ja muszę całą robotę odwalać? Co ja jestem? Sam będziesz rozwalał.
Gdzie drużyna z R P G, Boże? Strzelają. Nie ma drużyny z R P G. Tam strzelają z dupy, nie ma w ogóle chłopków. Niewidzialni ludzie. Czy ja muszę wszystko zabijać? Czy ja zawsze muszę wszystko robić? Co ja jestem? Wiem, że jestem w ogóle ogarnięty. Wszystko ogarniać trzeba. W prawdziwym życiu też wszystko muszę ogarnąć. Już. Już możemy zakończyć. Byłem wdzięczny. To jest żenada, co się dzieje. Boże. Nasz zdjęty. I wuj. No strzelam, nic się nie dzieje. Już. Nie wiem, co mam zrobić w ogóle. A tam. Walić, walić. Z czego mam walić? Mam nieskończoność liczby amunicji, ale i tak muszę przeładować. Oho. Samochody są pancerne. Jedź. No chodź. Buzi. Chwila, tam jest dwunasta. Dziesiąta będzie tam gdzieś. Czy by o tamtych chodziło? No zdjąłem, nie bój się. Hurra! Przerwałem ogień. No, ja, nie, ja niestety nie steruję czołgiem. Idziemy do zapisu i kończymy. Sam se czekaj. Czyżby koniec? Tak. Udało nam się zrobić misję w jednym odcinku. Chyba. No, zła się nie ulęknę. Imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Przerwnik filmowy i kończymy.
Chyba że się nie wczyta. O, wczytało się, usłyszał. Dajcie, no.
Byliście uwięzieni w banku.
Nie.
Skończył nam się czas. Tak jak teraz.
Zjawili się w mieście. Gdzie dokładnie to było?
W dupie.
Przed budynkiem był plac. Mieliśmy bombę. Czekaliśmy w banku na Millera i Kowadła.
Leszk na Leszka czasami można polegać, czasami nie.
Skontaktowałem się z nimi, chciałem wiedzieć, kiedy dotrą na miejsce. Powiedzieli, że za trzy minuty. Że będą za trzy minuty.
Za trzy minuty, dobra. To w takim razie dzięki za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się, do usłyszenia w innych materiałach. Lajkujcie, subujcie, polecajcie, trzymajcie się. Na razie. Jedziemy jeszcze, no, czyli będzie druga część. Trzymajcie się, na razie.